Tu prezentujemy teraz gołębia. Więcej o nim powie. To jest gołąb z hodowli, jeszcze powiem, kolegi Macieja Włudzika. Gołąb, który jest na aukcji u nas właśnie i kolega więcej nam o nim powie. Co to jest za gołąb?
Tak. To jest taki praktycznie no, nie, dla mnie to była niespodzianka, jakbym go kupił, bo ja nie są sprzedawany. Ze względu na to, że ty jesteś, to po prostu sprzedam. Jest to linia Janssen Camphuis, z jednej strony z ojca, z drugiej strony De Klak od Reimera. Zdjęcia są na stronie.
Tak, rodziców zaraz też będą zamieszczone.
Tak. Jest to, mówię, ojciec 50 parę konkursów, matka nielotowana, bo jest, mówię, z rozpłodu.
Pokażmy tego gołąbka.
Nie?
Także to jest gołąb, który u nas na aukcji jest. Także będzie można go sobie zalicytować.
To będzie szali kolor.
Tu widzimy go właśnie. O.
No, numer.
Zdrowy. Jaki ma numer gołąb?
No, zdrowy. 9042.
PL oczywiście 059 z 2012 roku gołąb.
Tak. No.
O, dziękujemy bardzo.
Proszę.